Kobieta, która nie uprawia seksu, zasługuje na zdradę. Tak powiedział mąż jednej z moich pacjentek podczas jej menopauzy. Ale to nie była jej wina. Jej ciało działało przeciwko niej. Przybrała na wadze, odczuwała bóle stawów, a jej sylwetka i samopoczucie nie były już takie jak dawniej. Zmagała się z uderzeniami gorąca, mgłą mózgową, zmianami nastroju, wyczerpaniem, a co najgorsze, bezsennością. To, przez co przechodziła, to coś, czego doświadcza wiele kobiet w okresie perimenopauzy i menopauzy. Dlaczego? Ponieważ wraz z wiekiem nasze ciała przestają produkować niezbędne hormony, takie jak estrogen i progesteron. Zawsze powtarzam moim pacjentkom, że można odżywić ciało i przywrócić mu witalność. Często pytają mnie, jaki jest twój sekret? Odpowiedź brzmi shilajit. Shilajit był stosowany od tysięcy lat, aby wspierać kobiety w okresie menopauzy. Jego silne przeciwutleniacze pomagają delikatnie przywrócić równowagę hormonalną organizmu. Jest całkowicie naturalny, przystępny cenowo i niezwykle skuteczny. Pomaga zmniejszyć ból, poprawić nastrój, zrównoważyć hormony, złagodzić stres i, co najważniejsze, wspiera głęboki i regenerujący sen. Jednak uważaj, nie wszystkie produkty Shilajit są takie same. Jedyną marką, której ufam, jest Wellness Nest. Jeśli przeczytasz tysiące opinii klientów, zrozumiesz dlaczego. To jednak oznacza, że ich zapasy są bardzo ograniczone. Jeśli nadal widzisz link na moim profilu, gorąco polecam zaopatrzyć się, zanim ponownie się wyprzedadzą.